Osoba, u której byliśmy 1 listopada, wujek, mój wujek, tak? I mówi ci, że bo myśmy nic nie rozumieli o mszy świętej dawnej. To tegoś wujku nie rozumiał, tego nie rozumiałeś u swojego ojca, u swojej matki, że jeżeli byli prawdziwie na mszy świętej, to zawsze zwracali uwagę na modlitwy liturgiczne, tak piękne, pełne namaszczenia, wzniosłości i prostoty. Nigdy tego nie widziałeś, że twój ojciec, twoja matka na ten sposób słuchali mszy? To co oni byli za katolicy? Albo jest, że oni tak słuchali. Ale ty za cenę mrzonek zacząłeś myśleć na inny sposób. Bardzo cenna rozmowa pana Lisickiego tam z Kratiukiem o kulturze intelektualnej pana Lisickiego, jakie tam lektury, jakie filmy mu zostały w pamięci i lektura pani Zofii Kossak-Szczuckiej, u której się nauczył psychologii rewolucji. XIX wiek, ludzie w danej wiosce żyją w pokoju, chłopi i tak dalej, z ziemianami, pracują, przychodzą agitatorzy i podburzają. A widzisz, ten ziemianin, to on ma, a ty nie masz. I w jednym momencie ludzie, którzy żyli obok siebie, patrzyli na siebie, no jak ludzie patrzą, mogli z zazdrością, ale nigdy nie na sposób, żebym poszedł, jeżeli to urwał jabłka w sadzie proboszcza czy ziemianina, ale nie mu zniszczył, czy spalił drzewo albo pałac. Zaczynają przez zażerowanie na tym, co się wiąże z 10. przykazaniem, ani żadnej rzeczy, która jego jest. Czyli przez chciwość jest w człowieku podniecona pobudka pożądliwości, nienawiści wobec tego, który ma, a ja nie mam. I która to zazdrość zaczyna się przeradzać w zawiść. W związku z czym w jednym momencie rośnie nienawiść wobec tych panów, których wcześniej się szanowało, tolerowało, znosiło. I do tego przychodzi jeszcze, że później jak już zostaje ogień rewolucji podpalony, to kto najbardziej cierpi? Dobrzy panowie. Dlaczego? Bo ich się tłuszcza rewolucyjna nie ma co obawiać. Dlaczego? Dlatego, że oni nie uderzą tym samym, czym zostali uderzeni. Nie zemszczą się. Nie zemszczą się. Czyli Jest pytanie, dlaczego pokolenie naszych rodziców i tak dalej albo nie widziało, albo widziało, że nasi dziadkowie, pradziadkowie pięknie się modlili, bo patrzyli na modlitwy pełne namaszczenia, wzniosłości, prostoty i tak też mszy słuchali, tylko przeszli w ten poziom właśnie, że my nic nie rozumiemy, że nam coś odebrano, że teraz jak nam się po polsku powie, to my wreszcie będziemy Pana Boga lepiej znać i tak dalej, bo został posiany duch przewrotu, duch rewolucji, bazujący na grzechu, na chciwości. Wprost na pierwszym kuszeniu w raju. Będziecie jako bogowie. Bóg wie, że jak zerwiecie z drzewa poznania dobra i zła, z drzewa życia, przepraszam, to będziecie jako Bóg. No i wtedy dopiero Ewa, jak popatrzyła, to zapałała, zobaczyła, że ten owoc jest tam piękny, nie mogła się oprzeć i go zerwała i kusi Adama, żeby zrobił to samo.